I kiedy królewska kareta przejeżdżała tamtędy, chłopi wykrzykiwali, że ich panem jest markiz de Carabas. Tymczasem kot w butach przybył do zamku, w którym mieszkał okrutny olbrzym ludożerca. Muszę być bardzo ostrożny, bo inaczej nie wydostanę się stąd żywy, pomyślał kot, po czym zastukał do bramy. Kiedy brama się otworzyła, kot w butach zdjął kapelusz z okrzykiem: Moje uszanowanie, dostojny olbrzymie. Czego tam, kocie? Warknął olbrzym nieuprzejmie. Wielmożny panie, słyszałem o twoich nadzwyczajnych umiejętnościach. Podobno na przykład potrafisz zamienić się w lwa lub słonia. Zgadza się, odparł olbrzym. I co z tego? No bo widzisz, ciągnął kot, rozmawiałem z pewnymi znajomymi, którzy uważają, że nie umiałbyś Zamienić się w takie małe stworzenie, jak na przykład mysz. Ach, tak właśnie uważają się, ryknął olbrzym. Kot skinął głową. Ja też tak sądzę, wielmożny panie, bo na ogół ci, którzy potrafią dokonać wielkich rzeczy, nie dają sobie rady z małymi. Ach, tak, no to patrz, odparował olbrzym, zamieniając się w mysz. Jednym susem kot dopadł myszy i połknął ją, po czym pędem dopadł bramy zamku. W samą porę, bo królewska kareta akurat zatrzymała się przed bramą. Najjaśniejszy panie, witaj w zamku markiza de Carabas, kłaniał się kot w butach. Król, królowa, królewna i syn młynarza, który w strojach książęcych rzeczywiście wyglądał jak prawdziwy markiz, wysiedli z karety, a król przemówił: Markizie drogi, jesteś takim przystojnym młodzieńcem, masz tyle ziemi, wspaniały zamek, powiedz, mi, czy ty jesteś żonaty? Nie, odparł młody człowiek, ale chciałbym znaleźć żonę. Mówiąc to, spojrzał na królewnę, która uśmiechnęła się do niego. Aby skrócić tę długą historię, dopowiemy tylko, że syn młynarza, obecnie markiz de Carabas, poślubił królewnę i żyli długo i szczęśliwie, a kot w butach od czasu do czasu przymykał jedno oko i mruczał: Widzisz, panie, że jestem wart o wiele więcej niż jakiś wyleniały osioł czy na wpół zrujnowany młyn, a co może nie.